Rób. I zobaczymy.
Dzień dobry, nazywam się Maciej Lubicz. A teraz Sebastian, hardkorowy koks, bierze 85 w stanie kurwa ciężkim na plecy. O, mała butla. O, niestrawność. No, patrzcie teraz. Tak się ćwiczy.
Ćwicz. Co masz do powiedzenia po siłowni?
Że jestem zajebisty.
Jeszcze coś?
Umiesz tak? Patrz. Tu elegancko patrz. Patrz. Biceps. Triceps, kurwa.